Siemanko ludziska, ja jest Nedved i witam was w kolejnym odcinku. Dziś zagram w, jak widać od razu po tytule. Dziś zagram w Tom Clancy Ghost Recon Phantom. Kolejna, <laughs> kolejna, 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 jak zwykle kolejna gierka z rodziny Steam, dostępna jak najbardziej na Steamie i za darmo. Grałem w tą grę jeszcze za czasów bety, także nie była dostępna na Steamie. Pewnie się tutaj dosyć <laughs> sporo zmieniło. Postaram się tutaj omówić jak najbardziej. Jest to taka strzelanka grupowa, gdzie jesteście w grupie. Macie jedną z trzech klas, typowy strzelec, czyli karabinek, pistolet, jakieś tam dodatkowe ulepszenia, czyli kamizelka kuloodporna i coś tam, hełm balistyczny, nie wiem, do czego on służy. Jak widzicie, poziom pierwszy mam, czyli nie grałem w ogóle. Najwięcej grałem snajperem, jak widzicie, poziom 12 mam tutaj jakąś snajperkę. Oczywiście broń dodatkowa, czyli pistolet, kamizelka kuloodporna, jakiś kaptur, który nam tam zwiększa jakieś atrybuty. Tylko będę musiał chyba ściszyć, bo jest za głośno. Okej, teraz już lepiej. O. No w sumie muzyczka może być, mam nadzieję, że tam YouTube się do tego nie przyczepi. Tutaj jeszcze mam takie dwa jeszcze dodatkowe ulepszenia. Skanowanie, czyli tam pod którymś przyciskiem, nie pamiętam <laughs> już pod którym, bo naprawdę dawno nie grałem w tą grę. Możemy skanować dany teren i zobaczyć, gdzie są nasi przeciwnicy. Co to jest? Wykrywa strzelających wrogów. Aha, czyli jak ktoś odda strzał, to od razu wiemy, gdzie on się znajduje. Także takie dwa ulepszenia mam. Mogę jeszcze dokupić jakieś granaty, tutaj jakieś wsparcie polowe, nie wiem, o co chodzi, naprawdę dawno nie grałem. I mam jeszcze trzecią klasę, czyli takie typowe wsparcie z shotgunem lub CKM-em, co kto woli. No, oczywiście dodatkowa broń też jest do zmienienia tutaj. Także ja się zajmę tym, co mam, czyli snajperem. Nie będę tutaj wnikał w tamte dwie pozostałe, bo <laughs> naprawdę już nie grałem dawno. Mamy oczywiście tutaj sklep, za który możemy kupować jakieś dodatkowe przedmioty, które są niestandardowe w grze. Tam się chyba zdobywa te przedmioty w jakiś sposób, nie pamiętam dokładnie jaki.
Co tu mamy? Profil mój. No to tam niewiele. Suma wygranych rund 31. Naprawdę dawno nie grałem, także na pewno wyszedł sprawy. Jakiś ranking tutaj jest, nie wiem, o co chodzi. Sknerus. <laughs> Pozdrawiam Sknerusa z tego miejsca. Graliśmy dawno temu w betę, no może będzie jakaś seria na ten temat na moim kanale. Dobra, ale pokażę wam, jak się gra. Może zanim jeszcze zaczniemy grać, możemy wejść na strzelnicę. Co też wam pokażę. Możecie sobie tutaj poćwiczyć strzelanie z każdej broni, z każdego rodzaju tego swojego hopa, że tak powiem. Czy gracie assaultem, czy wsparciem, czy tym właśnie typowym rushem. Dobra, ale strzelanie do nieruchomych przeciwników nie jest wcale takie fajne. Jakiś stwórz mecz klanowy, stwórz mecz. Poszukamy jakiegoś. Dołączę po prostu do jakiegoś pierwszego lepszego i pokażę wam, na czym polega rozgrywka. Tak jak mówiłem, dołączamy... Interesujące. Dobra, weźmiemy pierwsze lepsze. Szukanie wolnego miejsca. Gra polega na tym, że zdobywacie punkty, jak widzicie, to jest A, B, C, D, E, czyli jest 5 punktów do zdobycia i kto pierwszy zdobędzie 5 punktów lub przed czasem będzie miał większą ilość punktów co do przyjmowania, ten wygrywa całą rundę i tam zdobywa punkty do doświadczenia, za które można ulepszać bronię, dokupywać lunety lub zwiększać pojemność magazynka, jakieś tam dodatkowe ulepszenia na broń, czy też do samej postaci. Tak jak widzieliście, ja tam miałem skanowanie obszaru, to też można chyba kupić z tego, co pamiętam. Nie pamiętam najdokładniej, bo no dałem dawno temu jeszcze Valve Alpha to była? Czy beta? Nie wiem, nie pamiętam, bo nie była nawet dostępna na Steamie, także to były pierwsze takie ten. Na pewno się tutaj dużo zmieniło, dużo się zmieniło na pewno w tym. W samym strzelaniu i tak dalej, w samych lokalizacjach. Co do lokalizacji to już nie pamiętam nawet jakie są. Wybrałem tutaj jakąś pierwszą, lepszą. Zobaczymy, jak mi pójdzie, na pewno lamersko. Dobra, to widzimy się, jak już mi znajdzie ten gierkę, także do usłyszenia. Sorki bardzo za te cięcie, które było tutaj przed chwilą, ale niestety gra jest na tyle zbagowana, że nie pojmuje prostych poleceń typu zmień grafikę podczas gry.
No, taka tutaj szybka rozgrzewka była. Wejść do akcji od razu, czemu by nie. I lecimy z naszym oddziałem. Musimy przyjąć jak najwięcej punktów w jak najkrótszym czasie i je utrzymać jeszcze przy okazji, także to nie będzie takie proste, na jakie się wydaje. Jako snajper muszę tutaj zachować jakąś odległość od pozostałej grupy. Wiadomo, snajper działa na odległość i zobaczmy, już tam coś się dzieje. Nasi koledzy już tam kogoś ubili. Zeskanujemy otoczenie. O, jest ich tu cała masa nawet. Zobaczmy, czy kogoś mi się uda ustrzelić. Mhm. Nie, nie udało mi się. A kolega mi tutaj przeszkadza, niestety nie widzę. No i zostałem zabity. No, jak mówiłem, wyszłem całkowicie z wprawy. W tej chwili walczymy o punkt C. Zobaczymy, czy nam się w ogóle to uda. Teraz nie wiem całkowicie, ile mam nagrywać. Przez to, że gra jest na tyle zbagowana, że podczas gry nie można zmieniać grafiki, bo gra nie pojmuje tego polecenia, także no nie wiem, nagram z 10-20 minut tam, pod te początkowe 5 minut chyba starczy, jak odejmę. Dobra, wchodzimy do akcji, zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Mam nadzieję, że troszkę lepiej niż poprzednio. Tam widzę, że... Dobra, na stojaka spróbuję. Nikogo tutaj nie widzę. I nie wiem w zasadzie, gdzie mogą być. Dobra, wyjdziemy za osłony, zobaczymy, co tam się dzieje. On tutaj kolega już nie żyje. Na górze nikogo chyba nie ma. O, ma jakieś malutkie lagi tutaj mam. Okej, mamy tam jakiegoś snajpera.
Charlie lost.
Nie, chyba nie trafiłem. No i znowu mnie zabił. No jak mówiłem, wyszedłem całkowicie z wprawy, a tam było ich dwóch nawet. A to niedobrze. A, nawalał mnie najpierw z tego. Z jakiegoś karabinka tutaj. A, w ogóle mi nie idzie. A, tam kolega widzę, że pobiegł bokiem. A, każdy ma swoją strategię, wiadomo. O, cofnęliśmy się jakiś punkt cały nawet. Nie wiem, o co chodzi. No tak to jest, jak walczymy o jakiś punkt, to... O, fucking shit. Dobra, tutaj kolega go widzę, że ciachnął.
No, włączymy skan, zobaczymy, czy coś tutaj widać. Dobra, na razie cisza i spokój. Jak już mówiłem, będę się tutaj ukrywał, ile tylko się da, a tutaj już kolega nie żyje. Coś tu się z nim stało niedobrego. Ale tutaj następny kolega leci, ale nie wiem, czy mu się to uda. O, wykryty przez skan, czyli ktoś tu jest. A jeśli ktoś może mnie wykryć, to ja też mogę kogoś wykryć. Kogo tutaj na razie nie widzę. Tam trochę skanu włączę, co prawda on się tutaj trochę ładuje. Rozejrzymy się po snajpersku w takim układzie. Na razie nic nie widać. Nie chcę się tutaj... Au! Uuu, no, nie powiem, koleś, gratulacje. Nawet cię nie zauważyłem. Ale tak to jest w otwartej przestrzeni, <laughs> nie zawsze można wszystkich zauważyć. Także może pójdę tu teraz bokiem. Może coś mi się uda w końcu ustrzelić. Chociaż wątpię. Jestem takim snajperem, że dupa ze mnie, a nie snajper. Dobra, postaram się tutaj przy koledze z ten. Mam nadzieję, że będzie mnie osłaniał, podczas gdy będę tutaj przychodził obok niego. O, coś widziałem, coś się ruszało. Trafienie, zabity. O fuck, tylko że też mnie zabili. Tam koleś jest. O, <laughs> jedno zabicie na 3, na 4 czy tam 5 zgonów to nie jest zbyt dobry wynik, ale jak już mówiłem wcześniej, całkowicie wyszłem z sprawy. No to może teraz postaram się... Wow, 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 wow. Chciałem dołem, ale widzę, że to mi nie bardzo wyszło. A tam widzę kolesia na balkonie. A, jak się przestawiało ten? Uuu, fucking shit, tam mnie złapał. Ja tutaj próbuję zmienić widok z tego. Z prawy na lewy, a on tu mnie kurna dopadł. No jak widzicie, nie jestem zbyt dobry w tą grę akurat. Ja jednak trochę podgłoszę, bo jest trochę przycicho. W ogóle teraz nic nie słychać. O, teraz powinno być już dobrze. Powrócimy do gry, będę przynajmniej słyszał, czy coś się dzieje wokół mnie. A wiadomo, snajper nie tylko powinien polegać na wzroku, ale też na słuchu.
Tylko tu był gdzieś ten koleś. Oho, jest. Jesteś.
Bravo lost.
Schował się za samochodem. Uuu, nie, przebiegł za ten. Fucking shit.
Securing Bravo.
Niedobrze, no niedobrze, nie idzie mi w ogóle to całkiem granie. No i to w zasadzie chodzi, jeśli chodzi o tą grę, to chyba wszystko. Zabijacie ten przeciwników, zdobywacie punkty, ulepszacie postać, ulepszacie broń główną i dodatkową. I to w zasadzie tyle. Gierka jest darmowa, także możecie sobie pobrać ze Steama. No już jest dostępna, także nie ma żadnych problemów. Straciliśmy punkt B, no czyli jesteśmy coraz dalej z naszym progresem, że tak powiem.
Securing Bravo.
To jest nasz kolega, widzę. Przydałoby się... Aha, Q. Dobra, dzięki. Już się dowiedziałem, jak się zmienia widok. Dobra. Tutaj chyba nikogo nie ma. Chyba. Na klęczkach jakby... Ło. Czy mi się zdawało, czy ktoś tam... A, nasz był, dobra. To już lepiej niż obcy. Lepiej się schowam, bo może coś zaraz wyjdzie. Ło, jakiś lag nawet. Tego bym się nie spodziewał. Dobra, przykucnę sobie tutaj, żeby mi nikt nie zauważył, ale tu chyba nie ma przejścia, no. Chociaż? Może jakieś znajdę. Co mam? Jaką broń dodatkową? Pistolet. No to tak nie bardzo. Czy tu jest jakieś przejście? Wow. Coś tu strzelało. Dobra. A to jest tylko taki balkonik, czyli nie za bardzo. Chociaż? Dobra, ten jest nasz. Już chciałem strzelać, ale <laughs> zauważyłem, że jest niebieski. Wow, dostał. Dobra, włączymy skaner, może kogoś tutaj dziabniemy. O, idą chłopaki. Dobra, od razu się ukryję, żeby mnie tutaj nie wykryli. O, kolega już przeskoczył przez balkon.
Losing Alpha.
Aha, tam był następny. Nie trafiłem, niestety.
Znowu nie trafiłem. No, szybkie strzelanie w tej grze jakoś mi na razie nie wychodzi. A, był lepszy, no wiadomo, snajper kontra snajper to no któryś musi być lepszy. <laughs> Tym razem on był lepszy, no wiadomo. Jak ktoś gra już dłuższy czas, to już jest wprawiony w to. Ja to naprawdę dawno nie grałem w tą gierkę. I mam przerąbane. No wiadomo, to nie tylko postać powinna być dobra, ale tylko sam gracz. Dobra, dostał. No, wychyl się jeszcze raz. Ten jest nasz, myślałem, że obcy. Nie wiem, czy dostał, chyba nie. Dobra, uciekł. A, jest w ruchu, to raczej go nie trafię. A z moimi umiejętnościami, że tak się wyrażę. Aj, nie trafiłem. Dobra, headshot. To mi się podoba. Dobra, bardziej się tutaj schowam, może jeszcze kogoś wyłapię. Tam ktoś jest, widziałem. Poleciał w lewo. Dobra, zeskanujemy tutaj nasz obszar. Tam ktoś jest, ale jest za tym. To jest nasz. Tam się ktoś człapie. Oho, tam idą przez ten. Przez korytarz. Coś tam kombinują. Na razie nikogo tutaj nie widzę. Ale pewnie zaraz tutaj mi przyjdzie. Nie trafiłem niestety. Co mi tu ktoś trafił? Myślałem. Góra. Nie wiem, czy to był nasz, czy nie. Nie, nie nasz. O, był czerwony. 320, piękny headshot. No tylko jak na snajpera to powinien mieć 0 zgonów, a cały czas zabijać. A następny idzie. Polecimy ze skankiem, ale niestety nikogo tutaj nie wychwyciłem. Tam ktoś napiernicza.
Losing Alpha.
Niestety nie trafiłem. Muszę dosyć często się chować. Bo jak mnie tutaj wychwycą, gdzie ja najdokładniej siedzę, to znaczy wiedzą na pewno, gdzie ja siedzę. Bo już mnie tutaj paru widziało, powinienem zmienić w zasadzie. A w sumie mogę. A tylko żebym nie trafił teraz w ten.
W rurę. To znaczy w kratę. Nie trafiłem. Za szybko się poruszył. Ciekawe, czy stąd wyjdzie, czy z drugiej strony. Dobra, przerzucimy się na ten widok tutaj, bo tutaj jest ich O! Nie wiem, czy mnie widział, czy nie. Dostał. A, no i skończyliśmy rozgrywkę.
Alpha lost.
No ja tam nie byłem, co prawda, <laughs> najlepszy w drużynie, bo no, dawno nie grałem. Ale 350 punktów zdobyłem, to nie jest co prawda tyle co 1300. Snajper w dodatku, no, czyli kolega po fachu. Ale mam nadzieję, że wam się gierka podoba. <laughs> Moje granie na pewno wam się nie podobało, bo to było do dupy. Także no polecam wam bardzo, bardzo gorąco tą gierkę, jest naprawdę fajna, można się nieźle pobawić, szczególnie jeśli się uzbiera taką grupę paru ludzi i się gra przez taki komunikator głosowy, także to może być fajne, tak jak w CS-ie czy gdzieś tam. Także dzięki, że oglądaliście. Ja byłem Nedved, a to było Tom Clancy Ghost Recon Phantom, najdokładniej tak.
Securing Charlie.
Tak się nazywa gierka, także jeśli chcecie, Steam jest do waszej dyspozycji, także gierka jest na razie za darmo. Śpieszcie się, póki możecie, bo za niedługi czas może wcale nie być za darmo. Tak samo jak te inne pozostałe gry. I co by tutaj dalej gadać? No, tak jak mówiłem na wcześniejszych filmikach, seria Dziś Zagram W będzie na zmianę, a to z Castlevanią, a to z Darksidersami, także to będzie różnie. Także trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!